Hej, to ja Paweł, a to kolejny odcinek z najlepszych gier rozdawanych za darmo na Epiku. Za darmo, na darmo, niech będzie. Dzisiaj Dying Light, gra akcji, której najważniejszymi cechami jest na pewno parkour, no i zombie, ale popatrzcie sobie na tę piękną grafikę. Coś pięknego. Filtrów jest nawalone jak nie wiem. Wszędzie gdzieś coś płonie. Całe miasto pokrywają właśnie takie jakieś latające kawałki papieru czy czegoś, ale mega mi się to podoba, a gra nie jest znowu taka nowa. No i tak, gra łączy ze sobą tę kampanię, jakąś taką fabułę, może nie jakąś super ciekawą, i taki bardziej free play, czyli łażenie po mapie, bicie zombie, których jest po prostu niezliczona ilość, po prostu takie hordy. I ja muszę w ogóle to nagrać drugi raz, już nagrałem przed chwilą, ale nagrałem gdzieś tam jakiś randomowy zapis, który był w połowie gry. Nie wiem w sumie czemu, bo grę przeszedłem całą. No i tak cały czas zaczepiały mnie te zombie, że po prostu jak sobie tam potem słuchałem samego siebie, to ja nic mądrego nie powiedziałem, bo zaczynałem jakieś zdanie, po chwili o zombie, o zombie, o zombie. No i tyle z tego było. <laughs> Nie opowiedziałem nic. A tutaj na początku trochę gra nas pociągnie za rączkę. No i tak, obudziliśmy się. Idziemy gdzieś. O nie, jesteśmy zombie, uciekajcie.
Śpisz przez 3 dni jak zabity, a potem straszysz dzieciaki? Doskonały start, 31.
Gdzie jestem?
Jesteś w raju, nie widzisz? Okej, starczy już żartów. Pokój 190. Szef powie ci resztę.
Co znaczy 31?
Pytaj szefa.
Ogólnie jest polski dubbing.
31 to twój numer.
Są całkiem niezłe głosy znane, na przykład Jacek Kopczyński, czyli oczywiście Jaskier.
Cicho, walić cicho. Teraz on dostanie antyzynę Amira.
Tylko że Kyle Crane, czyli nasz bohater, ma trochę taki za delikatny głos.
Dorwał nas po kolei, jednego po drugim.
A ty to?
Crane. 31.
A, tak. Jak twoja głowa?
Głowa?
Łapie. Słuchaj.
Teraz będę to pomijał, co prawda, bo chcę wam bardziej pokazać gameplay.
Nie wiem, czy aż trochę nie przesadziłem z tym, że no, sam początek gry to jest tutorial. I tak, przez godzinę musimy grać sami. Potem możemy grać nawet do 4 osób. Super jest tutaj koop. Jest genialnie połączony, ponieważ tak, na samej mapie biegamy jakby we czworo. Są 4 osoby na mapie i ok. Natomiast jeżeli już przyjdzie do fabuły, stajemy się jednym Kylem Crane'em. No wtedy nagle przestają istnieć 4 osoby, jest po prostu jedna. Fajne połączenie. Tak jak mówiłem, gra robi niesamowite wrażenie. Warto dodać też, że jest zrobiona przez Techland, czyli oczywiście polskie studio.
Nie jestem leniem.
Czemu nie mogę biec? Bardzo chciałbym biec.
Miasto ciągle jeszcze ma prąd, ale jak długo?
Chcemy zombie.
A ty gdzie się wybierasz?
Na 13. piętro. Zdobyć coś dla Rahima.
13. Kurczę, to będzie brudna robota. Ale cóż, tutaj każdy musi odrobić swoją działkę, no nie?
Znów znany głos. Do tej windy będziemy wchodzić często, w ogóle do tej wieży, bo tu po prostu jest taki safe house, taka jakby kampania.
Jezu. Jak wielu ludzi tu umarło.
Natomiast całe miasto to taki plac zabaw. Wiadomo, robimy tam misję, ale też możemy po prostu połazić bez celu.
Tu Crane.
Czekamy na twój raport już od 70 godzin. Co się stało?
Straciłem na chwilę radio. Bez obaw, nie odkryli, kim jestem. Nie dotarłem jeszcze do przywódcy wieży. Nie znam jego tożsamości. Spróbuję wkraść się w ich łaski.
Zrozumiano. Mamy mało czasu, Crane. Pamiętaj o tym.
Jeszcze jedno, jeden z tych ugryzł mnie. Nie mam objawów, ale tutejsi mówią, że jestem zarażony.
Lepiej więc, żebyś jak najszybciej znalazł jakąś antyzynę, prawda?
Hej! Pomocy! Co jest?
I mamy fajną pałkę. Czy mamy dostęp do inwentory? Mamy. I właśnie, tu mamy umiejętności. Nie wiem, czy coś zobaczymy. Nie za dużo, ale właśnie, tutaj na przykład mamy rzut bronią, potężny atak. Faktycznie, szczególnie w poziomie zwinności tak naprawdę, naprawdę fajne rzeczy. Na przykład kopnięcie z wyskoku, czyli to faktycznie nam coś zmienia. Te umiejętności są takie sensowne. W planach też znajdziemy później dużo fajnych rzeczy, które możemy robić z bronią. Żegnaj. No i jak widać, zombie bije się bardzo przyjemnie.
Zaciąłem się! Uciekając przed nim! O Boże!
Tak, tak, na pewno.
Musiałeś go zabić, co nie?
Spokojnie. Rahim, tu Crane. Jestem na 13. Słuchaj, ten twój człowiek mocno oberwał w walce z zombie.
O cholera. 31. Polazłeś po Marka? Czy tam jest bezpiecznie?
Wystarczająco bezpiecznie.
Okej, zostań tam. Wysyłam na dół Lenę.
Leż spokojnie.
Marek, chodź ze mną.
Lena, uspokój się, okej? Sprowadzę pomoc.
O, i teraz będziemy właśnie coś tworzyć. Pierwszą rzeczą jest apteczka. Potrzebujemy alkoholu, potrzebujemy gazy. Klejącej tam w sumie nie było. To na pewno coś będzie. No, będzie, tylko nie to, co trzeba. Bardzo chciałbym stąd skoczyć. Tutaj co dostaniemy? O, taśmę klejącą. Gwoździe. Gwoździami może się nawet jakoś uleczy. Tutaj tak. Nic nie widzę. Może od drugiej strony, albo tutaj. No i jest. Teraz na pewno poczuję się lepiej. Ewentualnie ja poczuję się lepiej, a on niestety zginie. Znowu taśma. Co mamy tutaj? Nic. Znowu w lodówce. Puszka. I tak, co jest fajne w craftingu? Szczególnie to, że jeżeli stwierdzimy, że chcemy zrobić
Okej, to wszystko, o co poprosił Mark. Spróbujmy szczęścia.
płonącą rurkę, to faktycznie będzie płonąć, potem zombie będą płonąć. Nie jest to taki crafting po nic. Wiadomo, apteczka za dużo nie daje. Okej, żegnaj. Pomów z Rahimem.
Dobra robota, 31. Cicha woda, cicha woda.
Hej, 31. Nieźle jak na nowego. Może źle cię oceniłem.
Co było, minęło. Chcę się odwdzięczyć za ratunek.
Świetnie. Wdepnij więc do mnie. Musimy pogadać o twojej roli tutaj.
Wszyscy nas wychwalają.
Dobrze, chwilę w sumie sobie tak pograłem, ale zrobię teraz krótkie cięcie. Dojdę przynajmniej, jak już wyjdę z wieży, pokażę zombie, no bo bez tego nie ma tej gry tak naprawdę. Do zobaczenia za chwilę, a w zasadzie sekundę. Dobrze, to stwierdziłem, że trochę więcej tych cięć będzie. I teraz pokażę podstawy parkouru, czyli w sumie to, w czym Dying Light jest według mnie najlepsze.
Na pewno ci się spodoba. Mamy tu piękny widok, bez dwóch zdań.
Jeżeli chodzi o gry pokroju Assassina, Uncharted, zawsze jest po prostu jakaś wystająca cegła, musimy ją kliknąć. O, niesamowity parkour. Wiem, że dużo ludzi to lubi i się ze mną nie zgodzi. No, według mnie to nie jest takie fajne jak taki po prostu free play, bo możemy robić dosłownie co tylko tam nam się podoba.
Witaj na fitnessie.
Witam, witam. Nie wiem, czy to dobrze, że przeskipowałem to, bo trochę nie wiem, co teraz robić. No, na pewno nie spaść. Okej, są strzałki. Poszedłem jakoś w drugą stronę. O nie, tu chyba nie chcemy zeskakiwać. A może i chcemy? A, bo tu są śmieci.
Orzesz w mordę!
Tak.
Jasny gwint!
Śmieci można zaskoczyć, klasyka.
Nie, żeby przeżyć nas przygotował?
Lecimy dalej.
Czasem lepiej czołgać się przez niskie, wąskie przejścia. Zombiakom będzie ciężko cię gonić.
Te lampy praktycznie zawsze symbolizują, gdzie tam dalej możemy przejść. Zupełnie jak w Seven Days to Die tak naprawdę. Coś te gry o zombie mają w sobie tego samego.
Jak już ruszysz biegiem, staraj się nie zwalniać. Na zewnątrz jak się zatrzymasz, to raczej umierasz.
Parkour przede wszystkim jest mega przyjemny.
Nieźle. Jak na nuba.
Jak na nuba. <laughs> Spoko. Myślałem, że trochę się zgubiłem, a po prostu źle to zrobiłem. Kyle
Dobra, właź na rusztowanie. I nie spadnij, bo na dole nie ma żadnej siatki.
praktycznie złapie się wszystkiego, o czym pomyślimy, że mógłby się złapać. To mi się mega podoba. Raczej głupio się nie spada. No wiadomo.
To moje ulubione. Chwyć się i podciągnij. Na zewnątrz Bez tego nie przeżyjesz 10 minut.
Nie będzie to idealne. O, proszę bardzo, mówiłem, że nie może być wystających cegieł, no to są wystające deski, ale no, naprawdę nie ma za dużo takich. Czemu tak bardzo spadłem? Dobrze, powiedzmy, że ten parkour pokazałem wam mniej więcej i to teraz już faktycznie do zobaczenia, aż wyjdę z tej wieży. No i wracam. Chciałem bardziej pokazać już taki parkour faktycznie w grze, no bo jednak parkour, który on pokazywał na tej próbie, niezbyt często wydaje mi się, że już w samej grze występują takie mechaniki. Że jestem aż trochę za wysoko. Z połowę HP straciłem. Pierwszy zombie. No i coś pięknego. Zombie jest bardzo dużo. Na chwilę się zagadacie, już będzie problem. Praktycznie nie można stać w miejscu. Po zabiciu można przeszukiwać, mają jakieś takie owsiki, z których właśnie później można craftować. Z alkoholu robiliśmy przed chwilą chyba apteczkę. Walka jest mega przyjemna. To tam bardzo lubią mówić niektórzy krytycy mięsista. Tutaj bardziej dosłownie. Ale niestety nasza rurka jest już nieskuteczna. O broń też trzeba dbać. Oczywiście najważniejsze jest stworzyć jak najlepszą. Okej, chciałbym tu wejść. Nie jestem nawet pewny. Nie, to jest... Tak, to tutaj. Tego questa na szybko możemy gdzieś tam przejść. Tylko nie bardzo wiem, jak tu się wchodzi. Tędy nie możesz. Czyżbym coś ominął? O, pewnie tędy. Skocz na balkon i to, co właśnie mówiłem o parkurze. No, w której innej grze, w sumie w żadnej, byście nie zrobili czegoś takiego. Znowu się walnąłem. No, z tym fall damage'em, no, czasem jest przypał, no to nie powiem. Witam.
Doktorze? Halo? Ktoś tu jest?
I pomijam.
Brecken wysłał najlepszych ludzi, by pilnowali tego.
Rahim, Zir mnie obejrzał i dał mi kolejny zastrzyk.
Okej, super. To ci pomoże na jakiś czas. I dobrze, bo już się przyzwyczaiłem do wydawania ci poleceń. Dobra, czas na prawdziwą próbę. Idź pogadać ze Spike'iem. Znajdziesz go obok wozu Zira. Ma dla ciebie prawdziwą robotę.
Coś, co jest niesamowite. Znów, w jakiej innej grze to zrobicie coś takiego? Że mamy nawet jakiś punkt umiejętności. Dodatkowo umiejętności mamy punkt w poziomie przetrwania. I tu możemy coś tam wytwarzać. Jakieś wytrychy, petardy, apteczki, koktajle Mołotowa. Chciałbym jakąś lepszą broń. A i znowu ten fall damage. Później pewnie jest on już mniej taki odczuwalny, kiedy się po prostu ulepszymy. No i teraz możemy na przykład od tej strony sobie wejść, bo czemu nie?
Daleka od ludzi Raisa. Będą strzelać, gdy tylko cię zauważą.
Troszkę poproszę zadanie.
Blokuj zawsze.
Spike?
Spike.
Tylko tego. Drugi problem, ale dwa następne. No, zobaczysz
No dobra.
Ale szybko mówi.
przed wyjściem, weź jeszcze petardy na drogę. Moja robota.
Słyszałeś czy ogłuchły?
Robią zamieszanie, mogą ci się przydać.
Petardy, bierz je.
Okej, wezmę te petardy. Przem jest kluczowe do przeżycia. I wychodzimy. Ach, pięknie. Później możemy na przykład wjeżdżać w zombie przy użyciu E, właśnie po wyskoku. Jest to jeszcze bardziej efektowne.
Okej, najpierw bryka. Podnieś maskę i podłącz akumulator. To powinno włączyć pułapkę.
Mówi Jade. Czy ktoś jest teraz na zewnątrz? Pilnie potrzebuję pomocy.
Jestem na zewnątrz. Robię dla Spike'a.
Ty jesteś Crane, prawda? Słuchaj, nasz biegacz sprawdza jedno ze schronień, które Brecken chce wykorzystać podczas swojej misji. Jest na podwórzu, opodal Wefy i Mirmaru, otoczony przez zombie. Musimy mu pomóc.
Zajmę się tym.
Coś pięknego. Mogę też powiedzieć taką ciekawostkę. Jeżeli się rozwali ręce im, to będą gryzły. <laughs> Wiadomo. A i właśnie, rurką nie możemy odciąć rąk. Jeżeli będziemy mieć jakąś broń, która tnie, to faktycznie gra jeszcze bardziej efektowna się staje. No i wtedy możemy odcinać kończyny. Na razie tak sobie tylko bąkujemy bardziej. Dobrze, więc w sumie chyba wszystko, co chciałem wam pokazać, już pokazałem. Właśnie to, co mówiłem, że piękna grafika, wszędzie jakieś takie filtry, cały czas leci coś. W sumie to chyba nie kawałki papieru, a bardziej z drzew. Wszędzie coś się dymi. Wszędzie są zombie.
No i tak, zbierzmy plusy. Koop, świetny koop, granie w czworo nawet jest możliwe. No i po prostu aż dziwne, że mało która gra robi tak dobre koopy, czy w ogóle pozwala grać w koopie. Tutaj fabułę przeżywamy jakby sami, a po prostu to eksplorujemy we czworo. Na pewno na plus zombie, cała walka i crafting, czyli tak jak mówiłem, na przykład tutaj utniemy kończynę, tutaj podpalimy zombie, tutaj nie wiem, porazimy prądem, możemy tworzyć później jakieś mołotowy. Oczywiście parkour, teraz jeszcze nie mamy linki, o właśnie, to robimy środkowym przyciskiem myszki, natomiast później moglibyśmy używać linki, a parkour jest bardzo fajnie stworzony przez to, że robimy co chcemy w zasadzie, nie musimy szukać wystających kamieni. Fabuła, przeżyjecie ją. Może to nie jest jakiś super wielki plus, chociaż no, robi ją się tak, że faktycznie chce się grać dalej. No więc tak, jeżeli mieliście gdzieś tam zakurzoną tę grę, u siebie na Epiku odebraliście kiedyś, polecam zagrać, a jeżeli chcecie dowiedzieć się o większej ilości gier, Dying Light jest taką znaną grą, ale na przykład już mówiłem o Bloons Tower Defense 6 czy o Darkest Dungeon, które są mniej znane, a też polecam sobie sprawdzić na moim kanale, bo może nigdy po prostu nie wiedzieliście, że takie gry są naprawdę świetne, a macie gdzieś tam odebrane. I oczywiście będę nagrywał jeszcze więcej odcinków o najlepszych darmowych grach na Epiku, więc polecam mnie subskrybować, jakoś skomentować, dać łapkę w górę. Na razie, cześć.